Teraz pokażę Wam, jak stworzyć artystyczną grafikę ze zdjęcia, którą następnie można wydrukować i powiesić na ścianie jako plakat na przykład. Wykorzystam do tego filtr posteryzacja brzegów. Jednak najpierw muszę zrobić kopię warstwy tło i dopiero na tej warstwie zastosować filtr posteryzacja brzegów. Pomniejszę okienko podglądu tak, żeby lepiej widzieć efekt działania filtru. Grubość krawędzi może zostać 1. Intensywność ustawiamy tak optymalną, czyli 3-4, a posteryzację na 2 lub 3. Klikam OK. Efekt, jaki uzyskałem, jest za bardzo intensywny, więc wykorzystam polecenie zanik i ustawiam na 60-70%. Oprócz tego w niektórych miejscach niepotrzebnie występuje ta posteryzacja, dlatego za pomocą gumki usunę te kropki z szyi, twarzy, tutaj częściowo z włosów i ze spodni. Dodatkowo można zmniejszyć intensywność krawędzi tych gałęzi za pomocą gumki z ustawionym kryciem na 30%. Można powiększyć pędzel za pomocą zamykającego nawiasu kwadratowego. Tak będzie wyglądało już zdecydowanie lepiej. Następnie za pomocą warstwy korekcyjnej barwa nasycenie zwiększę nasycenie tak, żeby uwidocznić słoneczną pogodę. Pokażę Wam teraz, jak wyglądało zdjęcie przed obróbką. To jest zdjęcie oryginalne, a to po zastosowaniu tego efektu.